Bywa czasem tak, że na nitce dynda ząb kiwa się w takt pośród dziąseł i plomb. Wszyscy ludzie w krąg pragną schować się w kąt, gdy mają luz blues zęba.
Lecz oprócz kiełka, co się pęta blady jak świt, w to pędy wbij trzonowe zęby w ten nowy rytm. Choć krzywisz swą twarz, nie marudź, że masz czadowy luz blues zęba.
Blasku, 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 blasku.
Ząb tkwi u psa, lecz nie szczeka nie.
Mądrość zęby dwa! Wygłupiają się! Weź wykałaczkę!
Uwaga! Wszyscy na pokład zębowej wróżki! Sprawdzimy, czy zdołamy dotrzeć do korzenia problemu. Chować się, gdy będziemy przepływać pod mostem.
Zwierzak, bać się!
Czego?
Trzonowych misiów.
A teraz u Faziego w buzi! Mapeciątka razem!
Ciągnij go, ciągnij go!
Ciągnij go, ciągnij go! Ruszaj nim, ruszaj nim! Ruszaj nim, ruszaj nim!
Ruszaj nim, ruszaj nim!
Ruszaj nim, ruszaj nim! Aż ładnie spadnie!
Tak wciąż turlaj, choć nie ma kół. W prawą stronę, w lewą stronę.
I w dół!
Bez niepotrzebnych słów zrzuć buty i rób czarowy luz blues zęba. Luz blues zęba.
Yeah!
Czadowy luz blues zęba.